No siema, dopiero teraz się witam, bo chciałem wam na początku pokazać, jak wygląda Deutz z zestawem uprawowo-siewnym naszym. Jest trzydziestego pierwszego sierpnia i co? Siejemy rzepak. Jak widać, warunki, no kurczę, można powiedzieć, że prawie idealne. Ładnie ziemia osiadła, popadało, ładnie z góry jest zagęszczone tymi wałami, co mamy przy pługu. Zobaczcie, o. Można powiedzieć, że ja się wcale nie zapadam, tylko muszę mocno nogą nacisnąć, żeby się chciała ziemia ugiąć, zapaść pode mną. Wilgoci, jak widać, no naprawdę nie brakuje. No powiem szczerze, już dawno takich warunków do siewu nie mieliśmy. No i miejmy nadzieję, wschody będą bardzo dobre. Próbowaliśmy siać w sobotę, no ale w czwartek tak lało, tam coś było około dwudziestu pięciu czy dwudziestu ośmiu litrów, że nawet jak w piątek była w miarę pogoda, to nie dało rady podes- podeschnąć na tyle, żeby dało się siać. Wjechaliśmy w sobotę o dziewiątej, spróbowaliśmy, e, niestety wały przednie się zalepiły, słoma się ciągnęła i takie, takiego typu historie, więc zrezygnowaliśmy. Jedyne co to pojechaliśmy posiać wapno na resztę pól, bo już było zamówione, więc sobie tamtą pracę zrobiliśmy, a z siewem rzepaku czekaliśmy do dzisiaj. No i jak widać, warunki są super. No widać, ziemia chyba jest ok, jeśli chodzi o zagęszczenie, bo, bo noga wpada, ale to ile? Na grubość podeszwy, więc, więc no raczej jest dobrze. No, co siejemy? To co roku. To, to, to co roku.
No, Atorę po prostu siejemy. Jest to odmiana, która u nas się sprawdza. Po prostu jest to odmiana stabilna. Czyli czy jest rok bardzo dobry, daje w granicach trzy tysiące siedemset cztery tony. Czy jest rok słaby, daje w granicach trzy tysiące siedemset, trzy tysiące osiemset, trzy tysiące dziewięćset. Więc to jest najważniejsze, co na, to na czym nam zależy. Czyli żeby była stabilność plonowania, że w miarę można się spodziewać jakiegoś konkretnego plonu i tyle. Wiadomo, można ryzykować, znaczy ryzykować, po prostu testować inne odmiany. Mieliśmy w tym roku Memorisa, nie był zły, ale Atora wyszła lepiej. Mieliśmy kiedyś Deka Exquisite, Deka Exor z Monsanto, też bardzo fajne odmiany, ale ciężko teraz je u nas kupić. Więc no przeszliśmy na tą Atorę, bo nam polecił kolega i powiem szczerze, nie żałujemy i siejemy ją co roku. Nie jest to tania odmiana rzepaku, no bo bodajże płaciliśmy dziewięćset trzydzieści złotych brutto i dziewięćset siedemdziesiąt, w zależności czym tam była zaprawiana. No ale mniej więcej co roku jest taka sama cena. Dobra, skończymy o cenach. Co do obsady. Obsada zaplanowana czterdzieści dwie rośliny na metr kwadratowy. Więcej nie potrzeba. Znaczy nie potrzeba. No, w paczce jest zaplanowane, tak jak producent pakuje, zaplanowane jest na pięćdziesiąt roślin, ale my to zawsze zmniejszamy do tych czterdziestu dwóch, czterdziestu pięciu i tak siejemy. I to w zupełności wystarcza, żeby był jakiś dobry plon. Zresztą, nawet jak będzie trochę rzadziej, będą warunki, to się wszystko pokrzewi, rzepak się rozrośnie, każda roślina będzie miała więcej dostępnego po prostu pożywienia, pokarmu dla siebie. Lepiej, żeby to jedna roślina pożytkowała niż dwie tą samą ilość pokarmu, bo po prostu będzie większy potencjał. No, jak widać, Piotrek wraca. Chwila, moment zajmuje, zajmuje mu objazd w tą i w tamtą. No taki jest plus siewu rzepaku, że nie trzeba jeździć co jakiś czas, sypać skrzyni, tylko po prostu jak się wsypie, to się jeździ, jeździ, jeździ. Jak na razie wsypaliśmy dwie jednostki do, do, do siewnika, to jest na jakieś sześć i pół hektara. Jak widać, o, tyle zasialiśmy tam od miedzy. Dotąd zaczęliśmy o godzinie ósmej trzydzieści, jest tam dziesiąta przed jedenastą, więc idzie dobrze. No, możecie sobie posłuchać, jak Dojczyk sobie mruczy. Piękny dźwięk jak dla mnie. Tak to wygląda. Tak robi robotę. Naprawdę, pole wygląda jak dla mnie dobrze. Dobrze, nie powiem super, bo zaraz ktoś się może przyczepić, że super to powinno być jeszcze to, tamto. Dlatego mówię, że wygląda dobrze. Że nie jest idealnie, ale wygląda dobrze. Tam widać tata e, pry, e, pryska. Po prostu czyjś płuka opryskiwacz, no bo będziemy pryskali przedschodowo. Opryski są kupione. Co do oprysków to wam później pokażę, co to będzie i w jakiej ilości. Na razie to jest tylko Pokazywanie siewu. No, jak widać, Piotrek już nawrócił. Siejemy raz koło razu. Na końcu poprzeczniaki. I tyle. Tak jakoś najszybciej wychodzi, najlepiej. Kawałek nie jest zbyt długi. Jakieś trzysta do trzystu pięćdziesięciu metrów. Ale można powiedzieć, że można śmiało powiedzieć, że idzie bardzo dobrze. Sialibyśmy samym, no ale niestety jeszcze nie wrócił z, ze sprzęgła. Powinien być już na dniach, więc siejemy Deutzem. No Deutz trochę więcej mocy ma, można trochę szybciej jechać. No ale nie oszukujmy się, trochę większe ślady robi. Ale jak widać, wszystko ładnie zagarnuje. No i tak to wygląda. No ziemia moim zdaniem dobrze przygotowana. Naprawdę fajnie to wygląda. Przez te wałki, co mamy przy pługu, to górna warstwa była ładnie zagęszczona i jak widać, no wilgoć jest. Nie chciało to dosychać. Jakby było zaorane na, na, na ostrą skibę, to na pewno szybciej by doschło, może by się już w sobotę dało siać. No ale było zaorane z tymi wałkami, zresztą zawsze oramy z tymi wałkami. No i widać, jakby to było klepisko, ale uwierzcie mi, naprawdę ziemia fajna się robi, będzie dobre podsiąkanie, powinny być ekstra wschody. No, tak więc na razie tyle. Później wrócę do Was, jak będziemy pryskali.